Siemano, z tej strony Fluffy. Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. I dzisiaj, tym razem już na poważnie, tak, teraz naprawdę na poważnie zrobię pewnego survivala. Może kiedyś będzie hardcore, chociaż w to wątpię, bo nie umiem grać na hardcorze, bo nie jestem jakimś mega super prosem Minecrafta. No i w sumie tyle. Zostawcie dislike'a i odsubskrybujcie mój kanał, to wtedy zrobię kolejny odcinek z mojego survivala. Chyba. Ale my zaczynamy, nie? Wiecie, nie będziemy tu pierdzielić się, tylko zaczynamy. Czy będzie mi się chciało speedrunować na samym początku? Raczej nie, wolę się na początku wystakować, bo no, wiecie, że jakby ja nie lubię, jakby kocham speedrunować w Minecrafcie, ale to jak jestem w Manhuntach albo speedrunach, co na pewno się pojawi kiedyś na moim kanale, będzie taki event, jakby można, nie event, tylko taki specjalny odcinek z, wiecie, z moim kumplem, kolejnym kumplem i kolejnym kumplem i jego bratem prawdopodobnie. Nie zdradzę wam <laughs> innych informacji, bo nie mogę. Dawno nie grałem zwykłego survivala w sumie, nie? Naprawdę jedynie co chcę w sumie sobie zrobić, to kill off, ponieważ tak naprawdę zrespiłem się takim <coughs> tylko jak będę kaszlał, to przepraszam, bo jestem chory trochę i po prostu, no chyba wiecie. I zrespiłem się tutaj właśnie, tylko że po prostu powiem, no dobra, nie będę wam mówił po prostu, nie. Co tu za... Ale dupa już jest, nie? Jakiś cwel do mnie przyszedł i powiedział na z tej jaskini. <coughs> No cóż. Dobra, mamy kamień. Ja bym chciał... Mam nadzieję, że to będzie jakiś fajny cave, bo gram na wersji 1.19. Tej zwykłej 1.19, nie tej najnowszej, czyli 1.19.2. Może kiedyś zrobimy takie Q&A, jeśli będę mieć na przykład 100, na przykład na 100 subskrypcji zrobimy Q&A i będziecie mi zadawać pytania, a ja wam odpowiem, na przykład w trakcie na przykład tego survivala albo innego, bo nie wiem, czy po prostu, nie wiem, ile będzie trwał ten survival. Może długo, może nie. Dowiecie się. Robimy sobie oczywiście sikierkę i jeszcze kilof. Tak, kilof.
Nie będzie tu oczywiście żadnego cheatowania, nie mam w ogóle operatora, sprawdźcie sobie, o widzicie. No jest ten cwel głupi. Trafił mnie? Jak ja umrę? Ja nie umiem go trafić! Trafiłem. Proszę, powiedzcie, że tu będzie jakieś... O Boże, mam shadery włączone, kurde. Dobra, jest creeper. No, wybuch sobie. Ale głęboka ta jaskinia, XD. Ale kryta dostał ten zombie. Dobra, nie chce mi się. Miałem żelazo. Aha, ej, to jest ta jaskinia taka z tymi deep slate. Jest żelazo! Jestem uratowana. A ja nie mam jedzenia żadnego, ale tragedia. Nie, ja nie mogę umrzeć. Ja nie mogę. Jestem zbyt super, żeby umrzeć. Nie, no ja mam 2 HP, no nie, gadaj. Ja sobie umrę tak po prostu na początku. W sumie ja bym powiedział sobie najpierw zebrać jedzenia zamiast wpierdzielać się od razu do kopalni jak debil. Tam jest na górze żelazo jakieś. Se tam pójdę. Chyba na początku sobie zrobię wiadro, bo nie czuję się bezpiecznie. Przepraszam. Proszę. No ja mam 2,5 serca, nie chcę umrzeć. Tak w pierwszym odcinku umrzeć, co? Ja bym sobie jedzenia poszukał i bym sobie to jedzenie przepalił. To byłby super pomysł. Ja na pewno później przyjdę do tej jaskini, co nie? Sobie nie myślę. Czy na pewno... Że nie wiem, czy po prostu zrobić tak, że wam po prostu przytnę to, jak będę szukać jedzenia, bo nie wiem, czy wam się to chce oglądać. Ale... Nie, ale mam owce, dobra. Jak mam owce, jestem przeszczęśliwy. Dobra. Kurde. Nie no, brakuje mi tylko jednej owcy jeszcze. Piecyk. W sumie to dwa piecyki zrobię. Ale jestem przepiękny.
Proszę, dajcie mi. Co to jest? Aha. A podobno się chyba najlepiej kopie żelazo albo w jakiś mega duży cave, który jest właśnie tam. Ej, w sumie ja bym sobie tarczę zrobił. O! Nie, proszę cię. Umarłem. No cóż. No, odrodziłem się w innym miejscu, tak by the way. Niż na głównym spawnie. Dobra, tam umarłem i mam jedną tam wełnę na pewno. Sześć creeper. Możesz iść ode mnie? Gdzie ja umarłem? No gdzie ja umarłem? No. No gdzie są moje itemy? Tu są! Idź ode mnie, ty skurczysynie. Kurde, mam trzy wełny. Trzeba chyba zabić tego szkieleta. Ale kyrda! No proszę, giń! No czemu nie giniesz? O, ale mam fajnie, że mam pół serca, nie? Ale manhunt. Nie no, co ja gadam, jestem głupi. No nie, no co? Proszę cię. Ale nie, ale najlepsza akcja, to jest najlepsza akcja w tym odcinku, jaka chyba może być. Nie no, zombie, proszę cię. Proszę, dobra. Było grubo, chyba. Ja bym sobie przepalił to żelazo jeszcze tu. Sobie przypalę jeszcze na pewno To. I told you long ago, one row, I got the way for. I want for it to dog, get your soul, stand me lay low. Dobra, te dwa żelaza się przepaliły, zrobię sobie z tego tarczę, ale muszę sobie najpierw drewno pozbierać w sumie. Nie mam drewna kompletnie. I przydałoby się wioskę znaleźć też. No do tego cave'a później pójdę, bo... Ej, gdzie ja jestem? No gdzie? I told you long ago, I know the way for. All run from the dark, get your soul, stand a melee low. Use no way you wanna find me anyway. The top of what they didn't say. You're run from the dark, get your soul, stand. Dobra, skupienie, nie będę zaśpiewał. Tu była ta sawanna, tu było, czyli tam powinny być ten las chyba. Tak? Chyba. Co? Nie gadaj. Nie gadaj, że tam... Nie, ale kurwa jest zajebisty. Bez. Nie, nie mam kamień? No nie mam. Dobra, mamy jedzenie. Biorę sobie jeszcze drewno. Jeśli będzie tam może być golem. Będę mieć żelazo. To sobie tarczę powinienem zrobić w sumie. No to później to zrobię. Ej, ale żelazo się właśnie, jak mówiłem chyba wcześniej, żelazo się dobrze kopie pod wodą w tej wersji. Nie wiem, czy to mówiłem, ale żelazo się dobrze kopie pod wodą w tej wersji. Przynajmniej mam takie odczucie, że tam bo pod wodą jest dużo żelaza, jeśli znajdziesz coś dobrego. Znaczy, nie wiem. Jakby mam takie przeczucia, bo jak czasami sobie grałem tak po prostu, to miałem po prostu dużo żelaza pod wodą. Na przykład jakieś diaksy znalazłem pod wodą. Dobra, mamy tą wioskę. Jest dobrze. I może kowal może być. To byłoby fajnie w sumie.
No, raczej nie będzie, bo ja mam duże szczęście do kowalów. Siema, wieśniacy, co tam? I co to taka malutka ta wioska, czy to jest po prostu dolna część tego? Ja myślałem, że to cave. Nie, to jest cave. Tak? No jest! A mamy cave'a kolejnego. Ale musi być chyba golem, co nie? Jak to golem bez wioski? Nie no, niemożliwe. No, nie ma kowala. O, to żelazo. A nie, nie mam kilofa, dobra. Nieważne. Golem. Dobra, jest sianko, więc spoko. Mamy jedzenie do końca życia. <coughs> Biorę całe to siano. A ja chyba pójdę pod wodę, tak sobie myślę, że nie, bo tam jest lepiej. Dużo tego. To ja skraftuję sobie chleby już. Nie obrażajcie mnie w komentarzach, że mam Minecrafta po polsku, dobra? Dobra, stak chleba.
My kopiemy sobie kamień jeszcze. Zrobimy sobie kilof na pewno. A z tego wypada normalny kamień? Nie. Weźmy sobie crafting. Weźmy sobie nowe narzędzia. Siekiera. I kilof. A i w sumie sobie jeszcze tarczę zrobię. Boże. W sumie może za niedługo będzie być noc, no. A ja chcę znaleźć ten ocean, który gdzieś tutaj był. Tu mam jakiegoś cave'ika, gdzie może być żelazo. No jednak nie. O! A jednak nie. <coughs> O! Już widzę lapis lazuli nawet. Tylko ze drzwi sobie bym skraftował na pewno. Się jeszcze najpierw przespał. Nie wiem, poczekamy sobie na noc. <clears throat> Prześpimy się i pójdziemy tam pod wodę, zobaczymy, czy jest tam jakieś żelazo. Mam nadzieję w sumie.
No, wreszcie mogę iść spać. O kurde. Dobra. Ja pierdolę. O, widzę już pierwsze żelko. O, tu też widzę. Dziękuję. No. Wejdź tu. Dobra. Dobra, dziękuję. Dobra, tam też jest. To lecimy tam. <sighs> Chociaż mało żelaza na pewno jest. Myślałem, że będzie więcej. Ja sobie w sumie wpłynę na powierzchnię, zaczerpnąć trochę powietrza. Tam jest miedź, myślałem, że to żelazo. Dobra, wpływamy. Rozkopujemy to. Dobra, rozkopuję. Dobra, w sumie to mogę powiedzieć, że możemy w sumie lecieć do tego cave'a, co tam był w tej wiosce.
Jakby żelazo pod wodą się opłaca, ale opłaca się według mnie bardziej, jeśli robisz speedruna i nie chce ci się szukać jakiegoś mega dużego cave'a, a jeśli ja bym, na przykład ja chcę nie speedrunować na tym survivalu, bo jakby ja kocham speedrunować Minecrafta, ale to zobaczycie niedługo, jakby nie ja speedrunuję, tylko ktoś inny niż ja. Ale wiecie. Różnica. <laughs> No sobie teraz przepalę to. Mogę to sobie to tak przepalić. No i pyk. W sumie ja nie wiem, dlaczego sobie węgla nie wykopię w sumie. Wiadro sobie zrobiłem. Ale jestem głupi. <laughs> Dobra, ja chcę iść tam do tego cave'a i sobie nakopać żelazny set i jeśli może będą tam też diamenty, nie wiem. Oczywiście cały set diamentowy wykopię poza nagrywaniem. Kto by się tego spodziewał. X-Ray Ultimate. <laughs> Nie no, mam X-Raya, ale nie używam oczywiście. Na pewno. No, ja bym chyba poszedł spać. Chyba, bo nie wiem, czy jest. O dobra, mogę iść spać. <clears throat> No tak, mogę iść. Patrzcie. No to nie był jakiś mega super water skill. A na przykład tu. No, ładny, nie? Jak ktoś powie, że nieładny, to będzie mi smutno. Proszę tak nie mówić. <laughs> Tutaj, no, tutaj sobie źle wylałem oczywiście, no. Wiecie, forma musi wrócić.
Dobra, mamy tego cave'a. To jest mineshaft. XD. Co jest? Ten z łopatą jest, co nie? Ej, zlatować tam, myślicie? Naprawdę? Dobra, jak coś, to ja mam oczywiście tarczę. Co jest? Brawo, ja. Co? Na dwa hity mnie zabił! Nie, no co zgłupie. Ja, nie da się. Gdzie była ta wioska już? Gdzieś tam. Super gra. Ja pier... Ale się wywalam ciągle. No, jakoś się tego spodziewałem, że będę się wywalał jak debil ciągle. Bo <clears throat> nie jestem pro gracz. Gdzie był ten cave? On był chyba jeszcze bardziej u góry. Co? Tu był golem? Bo ja nie wiedziałem w sumie. Nie, tu. Bo ja tu zrobiłem wiadro. Jeszcze niżej. No co? Aha, oni są sfokusowani. No nienawidzę tej gry. Super gra.
I skok! Jedno serce. I skok! Zero serc. Nie no, ja nigdy nie odzyskam tych itemów. Pff, tragedia, no. Dobra, w sumie to na razie będzie koniec tego odcinka, czyli pierwszego odcinka z takiego survivala na pewno pełnego, którego będę dalej kontynuował. Mam nadzieję, że wam się spodobał filmik, bo to myślę, że to jest taki fajny filmik, który zrobiłem. I mam nadzieję, że zostawicie dislike'a i odsubskrybujecie mój kanał, dobra? Papa.